Podobno szczęśliwi czasu nie liczą, ale spróbujmy powiedzieć to człowiekowi, który cierpi na nawykowe zaparcia. Około jedna piąta Polaków właśnie cierpi z powodu tego typu dolegliwości, a praktycznie każdy z nas spotkał się z zaparciami wtedy, kiedy wybrał się w wymarzoną podróż. W jaki sposób radzić sobie z tym problemem, powiemy w dzisiejszym odcinku. Zostańcie z nami koniecznie. Cały problem z zaparć bierze się z dysonansu pomiędzy naszym układem pokarmowym i układem nerwowym istniejących w naszych jelitach. Otóż jesteśmy bardzo wygodni. Nasz układ nerwowy wymaga, żebyśmy korzystali z toalety najlepiej w naszym ustronnym miejscu i w stałych porach dnia. Tymczasem w podróży jesteśmy zdani na to, co przyniesie nam los. Często, kiedy lecimy samolotem, mamy już bardzo nieodpowiednie, bardzo suche powietrze. W pociągu możemy mieć brudną toaletę. A więc te sytuacje powodują już pierwsze utrudnienia w prawidłowym rytmie wypróżnień. Pamiętajmy, że prawidłowe wypróżnienia dotyczą wypróżnienia nie rzadszego niż jeden raz na trzy dni. A więc jeśli wiemy, że mamy tego typu problemy w podróży, przygotujmy się do tej podróży należycie. Jak? Powiem za moment. Kiedy jesteśmy w ustronnym miejscu i okazuje się, że nasze działania nie przyniosą określonego dobrego sukcesu, wtedy warto wykonać cztery do pięciu głębokich skłonów, przyciskając tułowie do ud. Zwykle to wystarczy, żeby nasz pobyt w ustronnym miejscu skończył się sukcesem. Starą i sprawdzoną metodą, która jest często stosowana przez kobiety, jest zjadanie produktów zawierających błonnik, zarówno błonnik rozpuszczalny, jak i błonnik nierozpuszczalny. Ten pierwszy ma ogromną przewagę w podróży, dlatego że bardzo łagodnie drażni naszą ścianę naszego jelita, pozwalając łagodnie pozbyć się zalegającego balastu. Taki błonnik, błonnik rozpuszczalny, znajdziemy w owocach, w skórkach owocy, to są pektyny um, zawarte w jabłkach, czy też um, pektyny zawarte w śliwkach. Natomiast błonnik nierozpuszczalny, a więc błonnik znajdujący się w ziarnach, produktach zbożowych, oczywiście ma także korzystne działanie, ale niestety może przynieść nam uczucie dyskomfortu, zbytnio nasilonego drażnienia błony śluzowej jelita. Bardzo często w podróży spożywanie produktów wysokozbożowych daje właśnie nieprzyjemne uczucie um, bólu brzucha, czy też bólu brzucha podczas wypróżniania. Dlatego w podróży warto postawić na produkty zawierające właśnie błonnik pochodzenia owocowego, błonnik rozpuszczalny.
Ten błonnik, kiedy wiemy, że mamy problemy z wypróżnianiem, powinniśmy spożyć na mniej więcej na dwa dni przed podróżą i wziąć ze sobą zapas takiego błonnika do walizki. Innym bardzo dobrym sposobem, który jest praktykowany przez wiele kobiet, jest picie odpowiedniej ilości płynu. Oczywiście sama woda jest potrzebna wtedy, kiedy pijemy jej za mało albo kiedy na przykład lecimy samolotem, gdzie jest bardzo suche, wysuszające śluzówki powietrze. Wtedy trzydzieści pięć mililitrów na każdy kilogram masy ciała nie wystarczy i powinniśmy pić więcej, ponieważ woda rozrzedzi zalegające, mm, zalegające masy i pozwoli nam wypróżnić się. Natomiast samo picie wody bez spożycia określonej ilości błonnika oczywiście nie przyniesie określonego efektu. Dlatego warto pamiętać, że błonnik powinien być błonnikiem raczej rozpuszczalnym i powinniśmy pić minimum trzydzieści pięć mililitrów wody na każdy kilogram masy ciała. A może rozwiązaniem naszego problemu jest ruch? Ruch, który wprowadzimy zaraz po przybyciu do miejsca docelowego, a więc jakiś półgodzinny spacerek czy lekka przebieżka. Niestety, jak wykazały badania, tylko intensywny wysiłek po przybyciu na miejsce docelowe przyniesie określony, dobry efekt. Niestety, niewielu z nas może pozwolić sobie na tak intensywny wysiłek fizyczny. Dlatego znacznie lepszym rozwiązaniem będą probiotyki, a więc dobroczynne bakterie, które bytują na co dzień w naszych jelitach i których ilość ubywa w czasie długotrwałej podróży. Stosując probiotyki, uzupełnimy to, co ubyło z naszych jelit w czasie podróży, a warto także do probiotyku dodać prebiotyki, czyli zastosować tak zwany symbiotyk, czyli probiotyk i prebiotyk, a więc włókna, które pozwolą bakteriom namnożyć się w naszych jelitach. Zwykle to rozwiązanie przyniesie efekt już po pierwszych dwóch, trzech dniach po przybyciu do miejsca docelowego. Na koniec przegląd tych preparatów, które są na rynku, czyli preparatów, które mają pomóc Państwu w problemach z wypróżnianiem. Tych preparatów jest cała gama, o, działanie ich jest inne, ale właściwie wszystkie zasadzają się na trzech podstawowych rozwiązaniach. Po pierwsze, mogą być to preparaty zawierające substancje osmotycznie czynne, takie jak laktuloza czy sorbitol. Inne preparaty zawierają zioła czy wyciągi ziołowe o działaniu kontaktowym. I tu należy na przykład aloes czy senes. W końcu mamy także preparaty, gdzie dodane są substancje, które mają ułatwić poślizg. I do takich substancji należy na przykład parafina medyczna. Czy wszystkie te preparaty możemy używać bezpiecznie?
No, wydaje się, że tak, ale czy w sposób długotrwały? Zdecydowanie nie. Zaraz powiem, które można stosować długo, a które powinniśmy stosować tylko pod kontrolą medyczną i tylko zgodnie z ulotką. Niestety nie mam dobrej wiadomości. Żaden z tych preparatów, ani ten działający na, na osmozę, ani ten działający kontaktowo, nie może być stosowany inaczej niż jak to, na co wskazuje ulotka. Szczególnie przestrzegam przed długotrwałym stosowaniem senesu czy aloesu, bowiem te preparaty bardzo dobre, ale w, jeżeli stosujemy je długotrwało, mogą naruszyć strukturę układu nerwowego i doprowadzić w konsekwencji do jeszcze a, większego problemu z wypróżnianiem. Także do końca bezpieczne nie są preparaty, które ułatwiają poślizg. Otóż parafina medyczna czy wosk ograniczają nieco wchłanianie kwasów tłuszczowych, ale także witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Wobec tego długotrwałe stosowanie tych preparatów może przynieść efekty związane z brakiem tychże witamin i tak zwanych egzogennych kwasów tłuszczowych w organizmie. Pozostają jeszcze preparaty osmotycznie czynne i tutaj na przykład laktuloza czy mm, zawarty w śliwkach sorbitol. Otóż te preparaty wydają się być najbezpieczniejsze, tym, tym bardziej, że um, to są składniki wielu, wielu produktów spożywczych. Ale wydaje się, że także i te preparaty powinniśmy stosować wtedy, kiedy zachodzi już niezbędna potrzeba udzielenia sobie dodatkowego wsparcia. A więc najlepszym i sprawdzonym sposobem na poradzenie sobie z zaparciami przed podróżą jest prewencja tych zaparć na mniej więcej dwa dni przed. Przypomnę, że powinno być to stosowanie produktów zawierających łagodny, rozpuszczalny błonnik, no i picie określonej ilości płynów. Jeśli zastosują się Państwo do tych prostych wskazówek, podróż odbędzie się bezproblemowo i bez zbędnego balastu. Z całego serca tego Państwu życzę.